Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. E A F C dwadzieścia pięć zbliża się już dużymi krokami. Już za niecałe trzy tygodnie, no już to już dwa z haczkiem. Zaczniemy znów się bawić złotymi kartami, które mam nadzieję, że za szybko nam nie zepsują. Że dadzą się trochę pocieszyć tymi kartami. Dzisiaj, e, popatrzymy sobie na top pięćdziesiąt najlepszych. Kilka ciekawych, y, zagadnień. Manchester nawet będzie. Mocno jestem świeżo po meczu z Liverpoolem. Ech, nie mówmy o tym. I kalendarz. I mam pewnego jego grajka, takiego konkretnego. Każdy będzie go chciał. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza, żeby nie przegapić materiałów. I lecimy do odcinka. Na start pięćdziesięciu najlepszych zaczynamy Ilkayem Gundoganem. Już w Manchesterze City osiemdziesiąt siedem plus jeden. No za tamten sezon, no najlepszy zawodnik Barcelony. Więc jak najbardziej na plus, osiemdziesiąt siedem dość wysoko. Mamy Martineza, De Jong bez zmian, Musiala plus jeden, osiemdziesiąt siedem, ten chłopak ma taki sufit. Bastoni plus dwa, bardzo ładnie. I chyba najbardziej pożądany obrońca, no dobra, może Van Dijk, Van Dijk bardziej, chociaż osiemdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt siedem fizy-, fizyki, osiemdziesiąt trzy defa, osiemdziesiąt siedem Saliba plus cztery overalla. Naprawdę będzie bardzo pożądany. Sommer plus trzy, pani Debinia, y, zostaje, y, na osiemdziesiąt osiem, Diani minus jeden, Ederson i Bernardo na osiemdziesiąt osiem. Myślę, że to na spokojnie. Dalej mamy Endler bez zmiany. W ogóle z tej grupy to Endler, Griezmann, Patri i Irenka bez zmiany. Po osiemdziesiąt osiem plus trzy do osiemdziesięciu ośmiu awansował Foden. I moim zdaniem jak najbardziej zasłużenie. Naprawdę ciągnął ten Manchester City, fajne, fajne bramki strzelał i naprawdę pokazywał się praktycznie w większości meczach z bardzo dobrej strony. Więc moim zdaniem jak najbardziej na plus. Yy, obniżymy sobie tak, żeby zostało całość. O. Katoto bez zmiany. Już nie będzie nam niestety trollować, yy, Kyliana Mbappé. Kobel plus jeden, osiemdziesiąt osiem. Lewandowski minus dwa, ale to raczej wiek robi różnicę już. Więc minus dwa, ale osiemdziesiąt osiem to i tak naprawdę bardzo dobry wynik.
Yy, pani Met plus jeden. Yy, tutaj nie, już bardziej wam nie obniżę. Pani Renard jest bez zmiany. I co, i co ciekawe tutaj, Ruben Dias ma minus jeden. Co dziwne, bo w City grało naprawdę dobrze w obronie, więc... Rudiger, tu będzie kolejna bestia fajna do gry. Plus trzy do overalla. I naprawdę Rudiger, jeszcze mu powinni ten taki śmieszny bieg zrobić swój i będzie taka petarda. Valverde, kolejny kozak do gry, też będzie bardzo pożądany. Oraz Wirtz. Wirtz dla mnie będzie średni przez defensywę. Ja lubię tych zawodników box to box, ale Wirtz plus trzy jak najbardziej sprawiedliwe. No jak się gra w Leverkusen, który w ostatnich minutach strzela, chociaż wygrywa, przepraszam, albo remisuje, ale wreszcie przegrali. Przegrali z Lipskiem, więc jest ciekawie. Kolejną listę zaczynamy od y, dwóch kart, które nie zmieniły swojego ratingu. Jest to Oblak i pani Reiten, osiemdziesiąt osiem. Później jest Messi minus dwa, osiemdziesiąt osiem. Nie wiem, czy bym mu więcej nie ściągnął. Z całym szacunkiem dla niego, no ale chyba bym mu więcej ściągnął. Alisson osiemdziesiąt dziewięć bez zmiany. Courtois przez kontuzję oczywiście minus jeden, ale osiemdziesiąt dziewięć to jest nadal bardzo, bardzo dużo. Co teraz bardziej mnie zaskakuje, to Donnarumma, który ma plus dwa. Czy bym się z tym zgodził? Mm, tak średnio bym powiedział. Naprawdę. Mapi Leon bez zmian. Lautaro Martinez osiemdziesiąt dziewięć plus dwa. Kapitalny sezon. Copa America, Mistrzostwa Świata, Liga Włoska. No naprawdę zasługuje na to. Troszeczkę by miał więcej tempa, był naprawdę sztosik. E, Martin Odegaard również plus dwa. Ale Odegaard fajnie wygląda. W, tej, w tym Arsenalu naprawdę wygląda bardzo dobrze. osiemdziesiąt dziewięć i tutaj Salah i pani Hegerberg również. Salah, upływają lata, ale osiemdziesiąt dziewięć bez zmian. Dzisiaj mi pokazał, że lata upływają, a Salah jest ten sam. Więc lecimy dalej. Pani Smith plus jeden. Marc-Andre Ter Stegen osiemdziesiąt dziewięć bez zmian. To jest najwyższa ocena z Barcelony. Van Dijk osiemdziesiąt dziewięć bez zmian. Jude Bellingham plus cztery. Ho, ho. Zobaczcie, jak ta karta fajnie wygląda. No i takiego Bellinghama sobie trafić na starcie. Byłoby fajnie. Kevin De Bruyne minus jeden tylko. Bo myślałem, że spadnie o dwa w tym tym, bo tam też trochę miał problemy z kontuzjami, ale De Bruyne jest jak wino. Im starszy, tym lepszy. Pani Hansen, Kane oraz pani Kerr bez zmian, po dziewięćdziesiąt. Bardzo wysoko ocenieni. Putellas minus jeden. I to jest naprawdę ciekawe. Yy, tam teraz yy, F K będzie szalała, także to może być całkiem fajne. Tu mamy Viniciusa plus jeden, dziewięćdziesiąt overalla, dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt jeden driblingu.
Ale to będzie chodzić. Pewnie nie u mnie, no ale będzie to chodzić. Pani Bomnati, Bonmati, przepraszam, plus jeden overalla, dziewięćdziesiąt jeden. Erling Haaland, Kylian Mbappé oraz Rodri po dziewięćdziesiąt jeden. Cztery karty z oceną dziewięćdziesiąt jeden. Bonmati chyba zgarnęła złotą piłkę. Haaland dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt osiem fizyki i Kylian Mbappé. No na razie to wejście do Realu nie jest jakoś kosmiczne. Nawet bym powiedział, że jest dość rozczarowujące, ale dajmy mu czas. I Rodri. Szkoda, że ma sześćdziesiąt sześć tempa. No wiadomo, że ustawianiem się i tym wszystkim będzie nadrabiał, ale te sześćdziesiąt sześć tempa troszkę kiepsko. Następny mamy kalendarz. Jeżeli nic się nie zmieni i będzie prawdopodobnie na takiej podstawie jak było, więc będziemy mieć WebAppa osiemnastego i pierwsza karta Team of the Week, czyli z tego weekendu czternasty piętnasty, co może być bardzo ciekawe. WebApp może być już osiemnastego. E, Companion będzie dziewiętnastego. No i wielkie otwarcie Ultimate będzie w piątek. Trzeba sobie jakieś wolne wziąć. Startujemy, będzie też Hero. No i za tydzień dwudziestego siódmego startujemy już z, ze standardową wersją. I mam nadzieję, że do tego czasu E A tego nie zepsuje. Że nie, że jak będą wchodzić ci ze standardową wersją, to ci z Ultimate, w tym ja, będziemy mieć już jakieś kosmiczne składy. Czym będą tak ludzie, bo to jest normalne, jak wpakujesz tam multum FIFA Pointsów. Ale mam nadzieję, że nie będą od razu dawać takich paczek, wiecie, jak ostatnio. Że od razu były jakieś paczki z kosmosu, które dawały tam osiemdziesiąt trzy, cztery w górę plus. No nie, no mam nadzieję, że nie zepsują tego. Oby. I są moje cukiereczki. Najlepszy z Manchesteru oczywiście, piękny Bruno Fernandes, osiemdziesiąt siedem. Bruno jest piękny, ale lecąc dalej, schodzi to bardzo szybko. Jeszcze Sancho jest, ale po prostu, no jeszcze go tu po prostu jest umieszczony. Wytnie się go. Martinez już ma osiemdziesiąt cztery, De Ligt osiemdziesiąt cztery, Casemiro osiemdziesiąt cztery. Zobaczcie, że on ma trzydzieści osiem tempa. No już wolniej to się da tylko chyba stać. Onana już osiemdziesiąt trzy, Luke Shaw osiemdziesiąt dwa i to szybko leci. Rashford osiemdziesiąt jeden, ale do niego jeszcze przejdziemy. Mazraoui, Harry Maguire osiemdziesiąt, Zirkzee siedemdziesiąt dziewięć, Hojlund siedemdziesiąt osiem, no Kobbie Mainoo siedemdziesiąt siedem, a ale żeby Antoniuszowi dać tylko siedemdziesiąt siedem, no wiecie co? Kanada oszalała. Tu jeszcze mamy y, Diallo, ale naprawdę ten skład wygląda Średnio bym powiedział, kurde, średnio. Przechodzimy teraz do zawodników z najlepszym strzałem. I tutaj mamy Harry'ego Kane'a dziewięćdziesiąt trzy, yy, Haaland dziewięćdziesiąt dwa, Mbappé dziewięćdziesiąt, ale tutaj cukiereczek nasz polski, Ewa Pajor. I ta karta, zobaczcie, ta karta jest naprawdę świetna. osiemdziesiąt siedem overalla, osiem osiem tempa, osiem osiem strzał, osiem dziewięć dribbling, siedemdziesiąt defa. Kurczę, no taką F-kę trafić na starcie, fajnie by było nią pograć. No i Cristiano Ronaldo, osiemdziesiąt sześć, jeszcze walkoucik. I no Cristiano, no tempem już nie domaga. Strzały ma, dribbling tylko osiemdziesiąt. To moim zdaniem, no nie jest aż taki drewniany. Fizyka siedemdziesiąt siedem, ale naprawdę, naprawdę Ewa wygląda super. Kolejna liście to podania oczywiście. No tutaj musiał być Kevin De Bruyne, dziewięćdziesiąt cztery, ale Arnold jest bardzo wysoko, dziewięćdziesiąt. Ale to jest, patrzcie, tu jest duża różnica, to jest cztery punkty aż. Yy, Pani Putellas dziewięćdziesiąt, jest piękny Bruno osiemdziesiąt osiem, Hansen, Grimaldo, którego do tego dojdziemy. Yy, Odegaard osiemdziesiąt dziewięć. No tutaj taka do gry, no to Bruno bym te pewnie chciał. Parejo jest nadal osiemdziesiąt osiem, ale wreszcie nie jest walkoutem. Wreszcie nas nie będzie denerwował. Jest plus. Teraz mamy fizyczne dziki. I tutaj naprawdę yy, Gyökeres, jeśli dobrze to wymawiam, dziewięćdziesiąt jeden, pani Pope dziewięćdziesiąt, Paulinia dziewięćdziesiąt, Haaland. Haaland to będzie potężna karta, osiemdziesiąt osiem, ale tu mi się najbardziej podoba Hernandez, który ma dziewięćdziesiąt pięć tempa na obronie, dziewięćdziesiąt jeden defa i osiemdziesiąt dziewięć fizyczności. Wow, ta karta naprawdę będzie spoko. Przechodzimy do driblingu. No i tutaj Messi ma pierwszy, dziewięćdziesiąt dwa, Bernardo Silva również dziewięćdziesiąt dwa, Neymar dziewięćdziesiąt dwa, Mbappé dziewięćdziesiąt dwa i potem schodzimy już na dziewięćdziesiąt jeden. Alexa Putellas, Vinicius, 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 Aitanka, pani Dembina, Foden ma dziewięćdziesiąt driblingu i to jest naprawdę spoko. I pani Hansen na końcu wysoko, naprawdę wysoko. Ta karta Viniciusa wygląda tak kosmicznie. Już nie mówię o Mbappé, ale karta Viniciusa, Viniciusa również wygląda, wygląda super. Takiego Mbappé trafić na starcie gry, no do końca gry. Jego do tej, do tej pory jego karta chodzi dość wysoko. Złota. I teraz szukamy dzika na obronę, czyli defensywa. I tutaj pani Renard dziewięćdziesiąt jeden. Szkoda, że czterdzieści osiem tempa. Ech, no Foderek, no co tu dużo mówić. Mapi Leon siedemdziesiąt pięć, to jeszcze spoko. Van Dijk siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt sześć fizyczności, super. Marquinhos standardowo, Ruben Dias, Irenka. I tutaj schodzimy bardziej, ale ten Saliba, Saliba będzie naprawdę kosmiczny w tej Fifie. Przepraszam, w tym E A Sport. Dla mnie to nadal i tak się dużo razy mylę. I taki skład na dzień dobry, abyście zrobili Van Dijk'a z Salibą.
No, powiem wam, byłoby naprawdę sympatycznie. Teraz idziemy z szybkością. A z szybkością idzie oczywiście dwóch zawodników Realu Madryt na samym na samym czele. Czyli Mbappé, Vinicius, między nimi Adeyemi, ale Adeyemi ma siedemdziesiąt dziewięć oceny. Więc tutaj mamy naprawdę Minteh z Brighton, ale to też siedemdziesiąt cztery oceny. Ale tutaj mamy Davisa osiemdziesiąt dwa, który może być fajną opcją, taką niską budżetową. Hernandez, Gareth Bale, nowa ikona, która naprawdę, zobaczcie, wygląda przefajnie. dziewięćdziesiąt pięć tempa, mm, shooting jest, osiemdziesiąt dziewięć, pas jest, dribbling się utrzymuje fajny, fizyczność jest. No taką kartą można byłoby się pobawić. Jeszcze mamy Leoniusza, dziewięćdziesiąt cztery i Iñaki Williams, standardowo, on zawsze jest szybki, zawsze można się nim pobawić na początku gry. dziewięćdziesiąt cztery. Strzał taki sobie, no ale to jest karta osiemdziesiąt dwa, więc nie ma co oczekiwać. No i Diaby, który no niestety trochę go zdyskwalifikowało, bo odszedł do Arabii Saudyjskiej, choć ta liga naprawdę jest teraz mocna, więc tam będzie te linki można łatwiej robić. A teraz skillowcy pięć na pięć. Pani Hansen, pani Alexa Putellas, pani Debinia, trzy panie na samym starcie. Neymarito, Dembele, Kvaratskhelia, co było naprawdę dla mnie zaskoczeniem. Cherki i wisienka na torcie Caixinha. Brazylia, no wiadomo, nie? Ale tutaj te pierwsze trzy panie naprawdę sympatycznie. I te karty są naprawdę wysoko ocenione. Przechodząc dalej jest yy, skillersów, a skillersi z pięcioma gwiazdkami to oczywiście Vinicius, Mbappé, Alexa Putellas, bo to musi być Debinia, to co było, Hansen, ale jest też Musiala, Dybala, pani Met i Odegaard. Co jestem chyba bardziej zaskoczony, że jest, tu jest Odegaard w tym zestawieniu. No ale co ja się tam znam. To, co mnie teraz najbardziej zastanawia. Jak oni w ogóle dobrali ten overall Ronaldo? Ja rozumiem, że wiek robi robotę. Ale jeśli nie grasz cały sezon i masz zero bramek, dwie asysty i masz ocenę osiemdziesiąt siedem z fajnymi statystykami, bo to jest tempo jest, dribbling jest super, podanie jest, więc Neymar naprawdę będzie grywalną, fajną kartą. I po drugiej stronie stoi Ronaldo. trzydzieści pięć bramek, jedenaście asyst i on ma osiemdziesiąt sześć i te staty ma tylko w strzałach. Reszta jest kiepska. Nie oszukujmy się. Ja wiem, że wiek robi robotę, no ale dajcie znać, co o tym sądzicie. No ja jestem przekonany, że Ronaldo powinien mieć, jeśli nie oczko wyżej, to troszeczkę lepsze staty. Przynajmniej driblingu. Tutaj ikona Garetha Bale'a, ale o tym już mówiliśmy. Ta karta naprawdę wygląda fajnie. Ma napastnika, lewe, prawe skrzydło, więc umiejscowienie yy, Walijczyka będzie naprawdę super. Tylko jest jeden minus. Trzeba go trafić. To, o czym mówiliśmy, gdybyście na start E A F C trafili takie coś, taką parę stoperów, no to byście chwilę nim pograli, nie oszukujmy się. Saliba jeszcze ma szopa, więc Saliba w ogóle będzie drogi. Oj, będzie drogi. I obok niego Van Dijk, który zawsze się sprawdza, więc Oj, ciekawe, ciekawe. Jestem ciekawy tych animacji, nowych animacji. Tu jest porównanie karty Bruno Fernandesza do obecnej i przyszłej F C. Stracił jedno na tempie, stracił jeden na strzale, stracił dwa na pasie, dribbling mu został, stracił na defie i stracił na fizyczności. Jeden overall niżej, ale jakiś taki smuklejszy na twarzy. Nic dziwnego. Chłop ma tyle problemów w tym Manchesterze, że on się wcale nie dziwuje, że schudł. Jeszcze po dzisiejszym meczu. Eee, szkoda gadać. Miś Casemiro. Co mogę powiedzieć? Tempo zjechane z sześćdziesięciu trzech, gdzie już nie było dużo, ale miał osiemdziesiąt dziewięć overalla. Do tych przepalania tych kart na pięćdziesiąt kart z jednej karty był super. Zjazd na osiemdziesiąt cztery, tempo do trzydziestu ośmiu, strzały o jeden mniej. No to wszystko w sumie poleciało. Defensywa, fizyczność, wszystko poleciało, ale overall pięć niżej to jest naprawdę, to jest naprawdę dużo. Następne jest ciekawe zestawienie. I tu mnie naprawdę trochę zastanawia. Ja wiem, że Dech, ym, Onana nie jest jakimś... Nie miał dobrego sezonu, jakiegoś takiego turbo super sezonu, ale Dawid, z całym szacunkiem do niego, nie grał cały rok. Był bez klubu cały rok. I wjeżdża tutaj na osiemdziesiąt pięć overalla, a Onana ma osiemdziesiąt trzy. Jeszcze mu się włosy nawet nie mieszczą. To jest dla mnie trochę dziwne. Nie sądzicie? A tu jeden z moich ulubieńców na boisku, Kobbie Mainoo. Tu jeszcze sześćdziesiąt dwa overalla jako dziecko, a tu już dorosły, pełnoprawny zawodnik Manchester United. No, mam nadzieję, że z Ugarte będzie fajnie się dogadywał. Staty poszły do góry, to jest naprawdę potężny upgrade. Tak samo zaliczył bardzo duży, yy, chyba o osiemnaście do góry? szesnaście albo osiemnaście, Cole Palmer. Ale jego w tym zestawieniu akurat tu dzisiaj nie mam. Ale Mainoo, no kapitalnie to wygląda. siedemdziesiąt siedem to jest już jakaś możliwość do rozwijania, nawet w ewolucjach. To będzie bardzo ciekawe. Teraz yy, dziwna rzecz, którą znalazłem. Jest to Grimaldo. I nic by nie było w tym dziwnego. Dostał upgrade plus dwa. Zasłużył. Wygrał naprawdę super. Tylko nie wiem, czy mu odjęli nogę. No bo z osiemdziesięciu siedmiu zjazd na siedemdziesiąt cztery. A co, on przestał biegać? Czy biega do tyłu teraz? No bo nie wiem. Podwyższyli mu o dwa overall, zmniejszyli mu, y, bieganie i to naprawdę totalnie, gdzie zepsuli tą kartę całkowicie. Strzał mu podciągli, podanie mu podciągli, dribbling mu jeden podnieśli, defense został i obniżyli mu fizyczność. Jeszcze to jeszcze bym zrozumiał. Ale ta szybkość? Jest gościu, o którym wszyscy będą pisać, wszyscy będą go chcieli. To jest potężny Lingardinho.
W Seulu, nawet nie wiem, czy gra, ale to jest ikona. On, on nawet nie musi grać, on jest jak Zlatan Ibrahimowicz. To może jego brakuje i dlatego Manchester tak kiepsko gra. A, sprawa rozwiązana. I na końcu mój ulubieniec. Ja uwielbiam Rashforda, naprawdę, ja uwielbiam Rashforda. Ale te jego wzloty i upadki są już tak przykre. Zobaczcie, to jest, musielibyście sobie policzyć FIFA do tyłu. To są z odsłon FIFA. osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt jeden. Więc teraz powinno być lepiej. Ale na razie nie jest. Gdzieś ten chłopak się pogubił. Nie wiem, o co chodzi. Nie jest takim Rashfordem, jaki był przez cały czas. To młody chłopak roz-, może się nadal ukształtować i rozwinąć, ale coś czuję, że nie pod tym trenerem i nie w tym klubie. A szkoda mi go, naprawdę mi go szkoda. Tak samo jak i Bruno. Bo ten klub nie gra zbyt cudownie. Dajcie znać, na co wy najbardziej czekacie. Ja chyba na animację paczek. Uwielbiam tą animację paczek. Jeszcze szczególnie jak będą tunele, które żałowałem, że, y, wycofali. Dajcie znać oczywiście. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Podzielić się w komentarzu, czy czekacie. Czy macie Ultimate wersję. Wiem, że pytałem się o to ostatnio, ale możecie napisać, nie wiem, czy macie jakiegoś piłkarza, którego chcielibyście trafić? Pochwalcie się oczywiście. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!